Iwan na traku, dzieciaku. A pierlo po czym, po czym, po opa jedyny, dan, dan.
Powiedz, przekaż im, że ja nie gadam z psami. Żeby wiedziały.
Uuuu.
Oho, a widziałeś Seana Paula jak ten?
Check you out.
Shona widziałem, Paula nie.
B czyste.
Uważaj, Python Maida rzucił!
Co?
Ej, saj?
Co chcesz? Dzisiaj daję wszystko.
Dajesz?
Daj dupy.
Tak. Co?
Zagam cała W P. Wsadzę palec w
To ja...
Jezu.
dupę.
O, to ja ci zaufam, bo ja dobrze ruch, co?
<laughs> Widzowie, dust dzisiaj, dust, ale specjalny dust. Gdyż wymieniłem nóż i rękawice.
Bo...
Ha, ha, ha.
Uuuu.
Normalnie teraz jest, teraz jest bogato, teraz jest na bogato, widzowie.
To wiesz, tak jak bogaci ludzie ci mówią, pieniądz robi pieniądz, wiesz co chodzi, wiesz co chodzi?
Tak. Python, możesz podejść do mnie.
No.
Normalnie. Mam tak, flipa, Crimson
Oho.
Uuuu, ma fejdy, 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 fejdy!
Webika i fejdy, fejdy rękawiczki, tortłe.
O cholera.
Już się nie śmiejecie, że mi palce wystają na zimę.
O cholera.
No to nie ma co, nie ma to tamto, stary.
Ty chyba bango kradłeś.
No powiem ci, prawie było blisko i bym to zrobił.
Bingo, bango,
Zatrzymała mnie jedna
Ty.
bish, bash, bush.
persona.
To.
Ty, a słyszałeś, Karol?
Leo Messi.
Czy słyszysz, Karol?
Co?
On ma fejdy rękawice.
No normalnie, pa.
Poka to.
Normalnie ma fejdy rękawice.
Umrzyj. Umrzyj i poka.
Szumarłem. O, jesteś.
O, o kurde, to na motor?
Patrz. Lekko obdrapane. Tak, dokładnie.
To na motor.
Lekko obdrapane, ale mi się podoba.
Siekiera, siekiera!
Shakira, Shakira, patrz, nie dołączy ich.
<laughs> Check you out.
A widziałeś Seana Paula jak ten?
Shona widziałem, Paula nie.
Jakiś Sean Paul?
Którego Seana? Bo to zależy co ten.
Girl, you my angel, you're my darling, baby.
What, what appreciation
Kurde, ginę!
Giniesz? A ja mam...
Nie ginę, żartowałem!
O, w plecki.
Siekiera, siekiera! O, double kill! Triple, give me triple, no.
Siekiera się...
Dwa, dwa kile z nowego noża, widzowie!
Uuuu!
To się nie zdarza!
Ale on jest w ataku.
Uuuu!
Ale co w StatTraku?
Co?
Noże w StatTraku są useless.
Iwan na traku, dzieciaku! Dobra.
Iwan, Iwan na ataku,
Uuu! Jest!
I go B, guys,
dzieciaku.
Wchodzi!
I go B, I go B.
I go B, I go B.
I go, I, I go B, I go low.
I go long.
O, go, o,
I go long.
<laughs>
go, o, B. Chyba idziesz z zielonym, bo się tak ustawił, wiesz?
You go long, baby. Let's go B, cargo.
Blue, are you cheating?
Yeah, yeah, yeah.
Ale blue to jest skela.
Kela, yo. One appreciation.
<laughs>
<laughs> One appreciation.
<laughs> Co?
Ja.
<laughs>
Co?
Dobra, jeden mid.
Ta!
Nie gadaj teraz, że Faceita.
Ja no. Taski, B czyste.
Gramy klanówkę.
Sono Braille, the one appreciate.
Dobra, podjeżdżać będą.
Coś short.
Co?
Ta, coś mid.
Nie gadaj z żoną, jak gramy klanówkę.
Dobra, no ale jeszcze ich nie ma.
Pa, Karol!
Idę.
Short jeden dead.
Ta!
Mida dojechali.
Ej, niewiara, przyjechali z ci z mycia tego. Ja.
Ja.
No, będzie kłótnia z dywaniarzami, ja.
Jakie dymy!
I... Będzie bita!
One appreciation.
O Jezu. A szkoda. Minus osiemdziesiąt cztery w trzech! Co to jest?
Minus sto.
No jestem pierwszy w obrażeniach, zajebiście.
<gasps> Iwan, pamiętasz twój odcinek ostatni?
A co w nim było? Ja, ale z, za dual berets! Nie, ty za digla wymieniłeś. Jaki debil. Co za debil, nie mogę! A tak się z nami wtedy kłócił. Co digla, za digla!
Ale dymy. Kanapa jest prana, co się dzieje?
B coś.
B?
Jest problem.
Idę z najdem.
Jest problem, Karol.
O, nam idzie coś. Jadą, podejdzie, nam idzie. Ale Nate.
Jeden dead.
Jest problem.
Jak? No.
Ja gram
Ja ci.
Też ci piorą kanapę?
z Nie, nie, gorszy problem, mam rewolwer zamiast digla.
Nie? No. Ona, ona problemy.
<laughs> Głupia sprawa, głupia sprawa.
Nigdy odcinków do Iwana już nie kręcę, nigdy.
<laughs> Jak można
<laughs>
O, o, o.
mieć broń na środku? Co on celuje z tej broni?
Call of Duty player. No.
Obie, obie, ale dymy będą.
Łopajdana.
Opajdana dandola.
Ale opa!
Łopajdana.
A pierlo po czym, po czym, po opajdany dandol.
Powiedz, przekaż im, że ja nie gadam z psami, żeby wiedziały.
Uuuu.
Oho. Dzień dobry państwu.
Dyn, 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 dyn.
A my ja ma kulę na <laughs> Dobra, ja one-tapuję, one-tapuję tym rewolwerem, spokojnie.
Jaki kulacy? Nie, nie, dobra, fokus, fokus, panem, naprawdę, być. Robi się niebezpiecznie. Smokuję B.
Coś mit. Na shorta zasmokowali.
Ola Lejla. B czyste.
Ta.
Ona przyjecha.
Ja mam smoła, nie widzę shorta. Ej, shorta podjeżdżają, shorta podjeżdżają.
B jest dalej czyste.
Idę Poison longa.
Cicho, long jeden.
B czyste. Może być short?
Dead jeden.
Jest short, short.
Very low, very low, osiemdziesiąt mniej. A, nice.
Nice.
Laba Lejla, ona.
La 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 la.
Dobra, na szczęście rewolwer w ciało bije siedemdziesiąt dwa.
Karolek my behal.
Ej, nie, nie biorę rewolwera. Co ja zrobiłem?
O, oddaj mi go, oddaj mi go, ja nim gram.
O nie.
Rewolwer.
Rewolwer.
Ten robi drugi rewolwer challenge, no nie wierzę.
Żyje się w
Ale dymy.
Jaja, co?
tej Polsce, co?
Jaja.
Sabolejna. Ale ja, ja.
Żyje się w Polsce. O,
Ale, ale,
Ale Jondro, ale Jondro.
Ale Jan, ale Jando, było coś takiego.
ale jaja w Polsce. Kebab jest za dobrze. Co? Ale Jandro, no.
Ale Jando.
I'm not your babe.
Yes, I am.
B nic. B coś pod B.
Na pewno?
Coś pod B.
Very low, very low under, very low under.
Under very low. Co ty tu dorzuciłeś, Javelin? O, flash B. Szabadinga. O, palą coś B. Night B.
Oni zasmokowali bramę.
Jeszcze nie B. B obity. Oj, bo ja mam grubą.
Uważaj.
Ja mam grubą.
Ja też mam grubą.
Trzech.
Trzech B?
Siusiora.
Gdzie ty?
Nie ma ich, zrotowali, zrotowali.
Przeszli longa.
Skurczybyki.
Jest short jeden, jeden short. Jeszcze, ej, no czemu ja ryj dostaję, a ty, a ty się strzelasz? Long paka, wjeżdża. O, nice i short. Short last, last short.
Dobra, last ten.
Ona przyjeżdża.
Dobra, przez smoka dostał skana, jaki pies! Dobra, z nową kosą się inaczej gra. No to jest prawda akurat, tak?
A jaki, ty masz, ty masz flipa?
Grama, grama wódka.
Flipa, no, bardzo mi się podoba.
No to...
Ej, ja też mam nowe rękawice, chciałem... A, dobra, nieważne.
A, pokaż.
A nie ma sensu.
<laughs> No pokaż, jak już chcesz, to pokaż, jak już chcesz,
Ej, ja
To takie fa...
to pokaż.
dziewięćdziesiąt dwa w czterech, siedemdziesiąt dwa w trzech i dwadzieścia w dwóch i nie zabiłem.
fangi.
Ja trzydzieści osiem, czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem i osiem.
No i ty kile kradniesz.
A, że złodziej, tak?
Mid jeden.
No.
Ciężko. O, o.
O, karga go.
Kuarga, kuarga, man.
B nic.
O, ale tapi.
B czyste.
Uważaj, Python Maina rzucił!
Co?
A-side? I dojedź, Iwan, dojedź, dojedź.
T-side, koniec. Koniec, T-side.
Kurde, Euro, przecież się prawie zginąłem.
Łona.
Buziaczki przesyłam z rodzinką. Cześć, hej, trzymaj się.
Oho.
Co za typ?
Co za typ? Jak on mógł w ogóle wsadzić rosół do barszczu?
Co? No bo on... Uważaj! No bo ja, ja, ja byłem, bo ty złe info dajesz, bo ty krzyczysz uważaj Python i dopiero potem info gdzie jest, że leci granat.
Co za typ?
I ja mówię uważaj Python i się odwracam, a ty bo z, dosłownie przede mną był.
B albo A. Długa, znaczy na shorcie.
Jak on strzela, karga. A on o cheaterach tam gadał.
Ajajaj!
Under one, check under.
I'm under the water.
A.
Please help me. Pokaż mi się. Po o. dziewięćdziesiąt pięć Nate na ślepo.
No, no nie potrzebuję żadnych tych.
Może mi tu przejść, tak? No to
Flash.
Tak.
nie fajnie.
Zabiłem na flashu, nie wiem jak. <laughs> Jeszcze jeden short.
Ajajaj. O, ninety-five! Wakey, wakey! <laughs> O, mid, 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 last!
Przy mid wyszedł, wyszedł pod B.
Nah.
Flexi! Flexi, flexi! Biorę skina, bo, bo, bo tak.
Ładnie, ładnie. Ej, słyszycie? Słyszy...
Call you my angel.
Ej, cicho, słyszycie to?
Jest ładnie.
Nie.
Nie słychać? K***a, ale daję odkurzacz, przepraszam.
<laughs>
Kanapa jest prana, to mel, mel, mel.
Ale, ale ten odkurzacz się...
I go B with off.
Ale się tam.
Się tam, more tam.
Gitara się tam.
Gitara się tam. Gitara priwiet.
Czyszcząco sące?
Ta usługi czyszczące ssące z Sasha Grey.
Z, z Zbigniew Dziurka.
Z kim?
B jadą. B jadą.
Ta wjechali.
Wjechali. Wjechali po nejdzie.
O, w dupę.
O, ale dali.
Ja takie warzywo zagrałem. Nejda musisz tam od razu dawać.
No wiem. Dawaj nejda do...
Nie no, kampił jeden skurwiel.
Day low, day low.
Ona poszła.
After nade. Flash window, flash window. Nie macie granatów już, to co to? Cargo flash and push.
Nie, nie, ja bym, ja bym cofał.
O!
Za...
Lola sama nejla, do głowa machalation.
O, Python. Za side'em jeden. Nice Python.
O!
Tam.
Defa tu, dobra, masz.
Brawo! Jest! Jakie Python tutaj rzeczy wykręca, widzowie!
Ja gram
Tu przez smoka.
Czy wy to widzicie?
dobrze, a nie.
Patrzcie, powrót z Fortnite na C S a.
A możesz mi oddać moją A W P?
Jesteś debilem maszynę. A, ale musisz...
Fuck you.
Najlepszy, najlepszy, najlepszy ten, szak, dawaj. No.
Możesz, pożycz mi A W P.
<laughs>
Ona poszła.
Czy mógłbyś pożyczyć mi A W P? <laughs> Dobra, dobra.
Ja, ja też idę A W P jak coś.
Ale, ale go skosiłem tego gościa w smoku. No, dobra, ej, no to jest A, to jest A!
Albo może? Ale wjeżdżają? Jeszcze nie wiem, czy wchodzą, może mi się zdawa.
O, no.
Gdzie, długa?
Długa, długa.
Dostali granata, co na to mógł twój tata? Side? Dwóch side, ale misnąłem.
No ja mam A W P, k***a, więc jest...
A, jeszcze w dole.
Nie, jest... Ja nie wiem, co on patrzy, karga! <laughs> Ja... Ten przywołuje przyśpiewki, ty.
No bo jeden w dole. Jeden w dole i mi się tak skojarzyło.
Jeden w dole, co?
Skela. Skela dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt osiem Skela! Ja pierdzielę!
Nie mogę.
Kiela dziewięćdziesiąt osiem. Kiela dziewięćdziesiąt osiem, ta.
<laughs>
To skala.
Mamy łapę sześćdziesiąt.
<laughs> Smokuję tam.
Ja nie mogę. Zajebiste to jest.
Ja palę. Marianka.
Nie pal, nie pal, nie pal. Coś jest w underze, chyba to sprawdzę.
Under jeden.
One long pit.
Co tam zmina?
Long pit.
<laughs> Coś jeszcze na długiej, chyba to też
Jest na
<laughs> Ja.
sprawdzę.
długiej.
Czekam tu w underze na typa, co może być na szorcie.
Czekam tu w underze, patrzę i nie wierzę.
Tu, tu, tu long, tu long, last long.
Rotują?
Nie mam pojęcia.
Nie ma, <laughs> nie ma rotacji. <laughs> Chodzę już na plecy, zaczekaj tu.
Aaaa! Wola posłuchajcie. Dobra, Karolek na plecach. Jeszcze prawo schody był.
Prawo schody, co to znaczy?
O, przeszedł. On przeszedł indziej.
Jest na B, dobra. Fajna bardzo runda, co?
osiemdziesiąt dwa w jednym, no trafiłem go.
Cze? No to fajnie, to trzymaj.
Siekiera, siekiera. Dropnij mi to. Komu dropniesz? Kargo czy mi?
Masz, złapał.
Ja zagram w dwa.
<laughs> Co? Masz emkę, debilu.
Żartuję.
Szabalabala, one long, good mid.
Mają A W P.
Nie no, synu ty! Dobre flesze masz, pozdrawiam cię i bardzo ładnie się nauczyłeś. Popa mi z...
Mid?
A, short.
Short, short wchodzą, short.
Na B nic nie widzę.
Bo to jest A. <laughs>
Ale bardziej shortem, czy może bardziej longiem?
O, short leży, ładna głowa.
Jezu, przecież ja jestem goatem teraz!
Czekaj, o!
W tę grę obsraną.
Super.
Jak jesteś goatem? Kolego, jesteś trzeci.
No stary, takie peski po ryju daje, takie peski, ale...
Go golden.
Masz, stary, masz sześćset, osiemset damage'a.
Ale to są ładne.
Mu chodziło o golden, golden.
Ale to nadal są, chodzi mi o głowy, sam fakt głów, stary, się liczy.
To dropnij mi coś z tej okazji, że tak dobrze ci idzie.
Co chcesz? Dzisiaj daję wszystko.
Dajesz?
Daj dupy.
Tak.
Daj dupy.
Dobra.
<laughs> Jak prosisz dziewięćdziesiąt pięć?
Dobra, to daj mi jakąś siemkę czy coś chociaż, proszę.
Dzień jest dobry, dzień jest Boży.
Baboś? Baboś?
Są mit.
Coca-Cola. Opa.
Kurwa te.
Nic B. Ej, no w mnie to przepraszam. Irytuje mnie bardzo podstawa myślenia o bombsite B.
<laughs>
Nie trafiłem.
Czyli są na longu, co <laughs> rotuje z B S a, dobra.
Ona serce! Cargo walczy idzie i jest debilem.
Idę shorta już, po, o, rozbiłem ci. U, ale mi dał.
Dobra, klaczorki. Wszyscy na szorcie wchodzą na fajne.
Wszyscy?
No, gówno, no, tak.
Oho.
Zaskoczył sobie.
Ła, to te rękawice, to te rękawice.
Alleluja!
No nie wiem.
Ale kiedy się dają, Iwan?
Ty, siadały, dopóki żeś ryja nie odezwał.
Mogę rzucić.
One appreciation.
<laughs>
Szała bała, no.
Dobra.
Nie, no jak Skela dziewięćdziesiąt osiem jest gorszy niż dziewięćdziesiąt pięć. O co chodzi?
No bo pięć dziewięćdziesiąt osiem.
O, chodzi ty.
<laughs> Nie no, ładny chłopak z ciebie, polecam.
Zaraz będziesz
Tam.
<laughs> Polecam kupić.
przyjeżdżał kanapę prać. A tu nie ma żartu.
No mi... Nia, nia, nia. <laughs> No denerwuje mnie ten gość. Jeden gość mi przychodzi w kółko. Nie no, co za pies. You, you fucking camping on meat like thirty sec. What the fuck, bro?
Nie, podszedł na blisko. Flexi, ale on strzelać nie potrafi. A to Flexi.
Ten za siedzi cały czas na midzie.
No to pierdziel go.
Skampiony za prawą skrzynką. Co za skurczybyk.
A ci lufa wystaje.
Aj, a po, po co mówisz? Tobie lufa wystaje.
No,
<laughs>
No te trz...
lufa, lufa pytanie, bonus B, e, B G C.
Chyba ci lufa wystaje.
Lufa mi wystaje, co powiedział.
Nigdy, nigdy nie gadaj o lufa pytanie przy Pakolu.
Nigdy nie gadaj lufa pytanie, gdy mam klaczu granie, no jedźcie B.
Dobra.
<laughs> Ej, jest ktoś ze mną! Patrzcie!
Rush B, rush B.
No.
Normalnie bracia, bracia dolec, lecimy.
Bro.
No niezłe fleszyki.
Aha.
Kurw. Nie wierzę.
Ziomek jest na blisko z dualami. Już nie żyją. Jeden jest na mi z mida, uważajcie.
Side już? Plantuję pod oknem.
Biegną z mida jeden.
Tunnels, tunnels!
Jeden jest na berze.
Blue, blue, look tunnels!
Tada.
No ty kurwo!
Jest last. Schowaj. Nice, Karolek. Musisz pomagać.
Łona, ale dałem by.
Ja nienawidzę tego typa.
dziewięćdziesiąt pięć musisz pomagać, bo dziewięćdziesiąt osiem jest zbyt głupi na tę
No bez kitu, ja
No.
sytuację.
gram bez Kevlara, robię dwa fragi. No co jest z wami? Co to, to, to jest?
Lego.
Rush long, rush long ekipa.
Nie przesadzasz przypadkiem? Ja się wywaliłem dla dobra sprawy.
Rush la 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 long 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 long.
Ja się waliłem, bo patrzyłem na minimapę, czy ten
Lo, lo, long!
Komu?
debil w końcu patrzy.
Weźcie ode mnie pakę, ja puszuję od
To ja mam,
Komu?
razu.
ja mam kenijskie korzenie.
Ty, no nothing.
To nie, szczekowane. Jest side.
Jeden dead, jeden leży z K B D.
Laba, skibidi.
Jest side. Boże, co ja odpier...
Plantujcie, ja zaskakuję.
Pla, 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 plant, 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 bro.
Short skela nie nadrabia, nie nadąża.
Come on!
Puh, trafił na farcie.
Come on!
Ja pierdzielę, tak się wywaliłem.
Komu? O, strzałkę mieli.
<laughs> Nie no, Kenijczyk typowy, nie?
<laughs> Poison Kenia, Kenia Exe.
Ja zrobiłem... Ej, ja zrobiłem cztery kile chyba z nade'ów, bez kitu, nie?
Ty to połowa killi twoich jest z najdów. To jest taktyk!
O ty k***o.
<laughs>
Przegłeś, przegłeś!
Zasmokuję mi da. Chodźcie shortem, short, short. Za boksem nam idzie jeden. No był.
Ej, no ja, ja ale no nie ufam nigdy dziewięćdziesiąt pięć! Info z czajnika!
O co? O co ci chodzi? O, na fala ległem.
<laughs> Przepraszam.
Tu side.
To jeden, o kurwa. Ja p... Fail moments aktualnie.
Jeden, o dobra.
Dobra. Fail takie... Ej, przecież on tego nie sprawdził.
Nie umiesz wchodzić. No jest K.
zero H P na C T. C T zero H P.
Nie sprawdził, mówiłem.
No i ostatni jest C T.
City, City. Nie pikuj.
Ale jest good.
Ale good, schneller, weiter, ja.
<laughs> Ale jest good, nie no.
Ja! Bitte schön, bitte schön!
Ale głowa. Wszyscy byli obici.
Co?
Błagam C A W P. Wsadzę palec w
To ja...
Jezu!
dupę.
O, to ja ci zaufam, bo ja dobrze rucham, co?
<laughs> Nie, dobra, ja pałeczkę do tej sprawy zostawię wam.
Ja, nie, zajebiste jest.
Tak myślałem.
Śpi z shorta.
Jest jeszcze jeden short.
Jeszcze jeden, dobra.
Ja mam lowa, ja mam lowa, pomóż.
Dawaj go, boost me, boost me, boost me. Halo, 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 hi, hi, hi. Chodź tu, chodź tu, Python, chodź.
Jest, one long, one long, one from long.
Cześć, long, long, long!
Chodź tu, Python.
La la la
Patrz, patrz,
La, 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 la.
la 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 la.
patrz, z longa.
O, bo.
I short, long short.
Zabij go! No Karol shiftuje przy typie!
No, ej, no.
Nie.
Nie, no nie tak. Co zshiftuję?
Czemu shiftujesz?
No chciałem sobie dojechać to.
O, pamiętaj, że on nie umie grać.
Padł pso. A, B, idzie.
Sorry for fake info.
Patrz, jaki movement.
Patrz, on tu już pewnie dziesięć minut temu był.
Gość shiftuje jak biega jak słoń.
Ty, no nie przejrzał go, kurno.
Kurwa.
No za plecami idzie, no.
Ej.
Albo nie, no.
O!
Nice. Ej, mój syn miauczy, nie wiem, o co chodzi. Yy, Wojtek!
Głaskasz mu czoło?
Uspokój się!
<laughs> Głaskasz mu czoło?
Wojtek!
Szczotką do kibla, <laughs> żeby się lepiej czuł, bo wtedy się uspokaja.
<laughs> Wojtek, uspokój się. Nie gryź kaloryfera!
<laughs> Ale patrz, on miauczy cały czas, stary.
Wojtek! Dwóch jest tam idzie.
Nie wiem, o co mu chodzi. O, dostałem ze skauta.
Side, side, side,
Uuu.
Patrz, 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 patrz.
side A.
One mid.
Jak padniesz, to dobrze, Iwan.
Aha, śmieć.
Spokojnie.
Dawaj puzon.
To dobrze.
Okno, okno, widziałeś. One B, one B, one side A.
Trzeba tapy z tego.
Ty, ktoś ma na pasy przywieszkę! Co jest?
Jak on to zrobił? Rzeczywiście jest.
Nie wiem, co jest grane, ty?
Ale co, ale co?
Co ma?
Co jest?
Na pasy jest czysty.
Przywieszkę na pasce.
O, był!
Jest na C T, był bardzo obity.
Ja se skakałem, skanowałem dla beki. Ty, kosę mu rzuca! Nie! Co za debil znowu na mnie.
Ja pierdzielę, przeszedł tam.
Literally troll, Kaga, what the fuck.
A gramy normalnie. Gitara, priwiet.
Dawaj ich tam, przecież oni są...
Uuu, guziec, taka świnia z Afryki.
Dalej, żulu.
<laughs> Dobra, robię, patrz, one tap, one tap meister jestem.
To dawaj, flashuję.
Dobra, dostałem nade'a. Nie udało się tapa sprzedać.
Leć B, Iwan, od lewej. dwadzieścia sześć H P masz, ty.
No walczy, k***a, dzielnie.
Ej, macie tak, że...
Kur...
Macie tak, że jak się budzicie, to lewy sód bardziej stoi?
Chcę zobaczyć mojego członka.
Twojego nie, ale możemy lecieć.
Poka torpedę.
Poka torpeda, no też mi się tak wydaje.
To torpeda.
Poka mi torpedę.
Dobra, robię one tapa. To musi być one tap.
Nie no, wiedź tam, wiedź tam.
Nie, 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 bo ja mam digla. I nie wjechałeś. O, ten wjechał. Skela. Dobra, ja dostaję oczywiście. Plantuj, żeby hajs był.
Pana to, pana to. Jesteś gotowy?
Ta.
Ale to będą petardy.
Poka.
Obawiaj się.
Window one, window. Window, nice.
No, rzeczywiście, wszyscy na twoich oczach giną. Plec, plec!
Ty plecy!
Tunnel, tunnel, tunnel,
U.
Las plecy, las plecy!
tunnel!
Tunnel, tunnel.
Chowaj, misiu. Po co pikujesz?
No Kajka jest pierdolnięty na głowę.
Misiaczku! Po co pikujecie? Nie, nie mogę.
Jo.
Skala, Skela wykierował nam rundę. Niemożliwe, stary.
Nie wierzę. Co to była za runda?
I mnie wyprzedził? I mnie wyprzedził, no nie mogę.
O nie no.
No to ja
Kurwa,
Dawaj, Javelin.
czekam. No.
zapomniałem, że już ammo nie ma, jak postrzelasz trzy minuty.
To czekaj, da, zafleszuję zaraz. Podejdź.
Dzięki, akurat nejda dostałem fajnego.
Dzięki.
Co to jest? Kur...
To nie idziemy, to ja nie wiem. Co tam się dzieje, Puzon, gdzie jesteś? Ale gdzie?
Tam idzie.
Zabiłem na midzie. Chodźcie na B S-a.
Oni go nawet nie obili, no i to jest koniec gry, ja nie mogę, no.
Ja dostaję w ry... A, koniec!
G G guys, G G.
Easy, easy!
Szkoda, szkoda. Znaczy fajnie, że wygraliśmy, ale szkoda.
Nowe skiny przedstawione, mapa do dupy.
Mistrz demolki na więcej obrażeń granatów, Karolek dziewięćdziesiąt pięć.
No a jak? Cztery, pięć fragów z nade'ów.
O, trzy, cztery fragi! Pięć fragów z nade'ów. No i proszę bardzo.
Grenade Demolition.
Skinki fajne, podobają mi się, a ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i siema!
Łatwo. Hej!